Po przerwie na reprezentację wracają emocje w piłkarskiej Ekstralidze Kobiet i to wracają z przytupem. To nie będzie mecz tylko o trzy punkty. To będzie mecz o prym w regionie. W dziewiątej kolejce piłkarskiej elity A Z S U J Kraków podejmie Tarnowską Tarnowię. Następujący skład w bramce z numerem trzydziestym trzecim Magdalena Syrek, w obronie z dwójką Karolina Piwowarczyk, dalej trzy Gabriela Gębica, pięć Aleksandra Pleban, sześć to Julia Szostak, z ósemką Agnieszka Derus, czternaście Katarzyna Białoszewska, kapitan drużyny, z numerem piętnastym Klaudia Kubaszek, osiemnaście to Kornelia Dudziak, trzydzieści jeden Aniela Drwal i czterdzieści pięć Katarzyna Włodarczyk. Na ławce rezerwowych dzisiaj z dziewięćdziesiątką dziewiątką Aleksandra Kalita, dziewięć Aleksandra Skrzyniarz, dziesięć Katarzyna Tryczek, Trytek, trzynaście Paulina Wałaszek, dziewiętnaście Gabriela Krawczyk i osiemdziesiąt osiem Zofia Porada.
Tym największym w naszej lidze, a więc Medykowi Czarnym.
Zobaczmy dośrodkowanie w pole karne, ale tam czujnie Tarnowianki i Białoszewska przedziera się tam, no ale nie udało się jej daleko odbiec z tą piłką. Teraz zażegnane niebezpieczeństwo, taki strzał z dystansu, z dystansu. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Na razie czujnie tarnowskie defensorki, a teraz Duszyk, zagranie na prawą stronę.
Świetne podanie do Wójcik.
Jest tam
Wójcik, natomiast niedokładne to wgranie w pole karne. No i
Starają się długo utrzymywać przy piłce Jagiellonki. Sitarz teraz do Daleszczyk. Piłka znów po szynogach Natalii Sitarz uderzała Jagiellonka z dystansu, ale z tym strzałem nie miała prawa nie poradzić sobie Magdalena Syrek drużyny.
Tak, wspominaliśmy o tym, że oczywistym faworytem, może do tego wrócimy za chwilę, bo Weronika Wójcik wpada teraz w pole karne. No i groźnie tam było. Dobre to podanie teraz do Alicji.
A teraz Weronika Wójcik z rywalką na plecach. No utrzymuje się przy piłce Wójcik, ale teraz błąd w obronie.
Świetna presja Derus.
I Białoszewska, Białoszewska ma sporo miejsca, czy zdecyduje się na strzał? Zwód, Białoszewska na lewą nogę. Faulowana była Białoszewska.
Tak jest, faulowała w tej sytuacji Smaza.
Jest tu, może mniej nawet metrów.
Niecałe dwadzieścia metrów do bramki Klabis. Kubaszek, ona decyduje się na strzał!
Kubaszek i minimalnie obok bramki.
Naprawdę niewiele zabrakło teraz, by otworzyć. Jednak bardzo dobrze radzą sobie gospodynie z wyjściem pod pressing. Uwaga, świetna sytuacja!
Białoszewska teraz bardzo groźnie, uwaga!
Białoszewska, gol!
Białoszewska, mamy bramkę!
Gol! Gol dla Tarnovii!
No i mamy, proszę Państwa, małą niespodziankę na stadionie Prądniczanki w Krakowie. Katarzyna Białoszewska, kapitan drużyny z Tarnowa. No zimna krew do samego końca, nie szukała mocnego uderzenia.
Posłała piłkę technicznie w kierunku bramki strzeżonej przez Karolinę Klabis, a ta no nie miała najmniejszych szans, ale warto tutaj pochwalić to podanie.
Jeśli mielibyśmy lepszą finalizację tego dośrodkowania, no to prowadzenie Tarnovii zwiększyłoby się do dwóch bramek.
No przeszkodziły sobie tam tarnowianki, bo
Udało się to rozegrać. Dalej Jagiellonki kontynuują akcję. Ola Nieciąg, ona ma teraz trochę miejsca. Bardzo dobre podanie do Sitarz. Rozegranie z Wójcik, która pojawiła się tam na lewej stronie. Jeszcze nie koniec tej akcji. Daleszczyk nie miała jednak żadnych problemów z tym strzałem Magdalena Syrek. Otworzyła przed nimi zawodniczki Tarnovii. Świetnie teraz Wójcik, zagranie do Sitarz. Akcja już jest na prawej stronie. Zapała, Zapała, zobaczmy na posterunku Syrek. Jeszcze nie koniec tej akcji. Nie udało się jednak piłki opanować Natalii.
usłyszeliśmy już gwizdek Zapała, takie nieprzyjemne dość dogranie, ale nie wykorzystuje tej...
Troszkę tym, jak, jak wygląda to spotkanie. Wróbel źle teraz opanowała tą piłkę. Derus, Derus wpada już w pole karne. W ostatniej chwili zablokowany jednak ten strzał, natomiast było naprawdę niebezpiecznie. Nieprzypadkowo jest kapitanem drużyny z Tarnowa. Uwaga, bo teraz groźną akcję prze, z kolei mamy po drugiej stronie boisko Jagiellonki. Syrek teraz dobra interwencja, zagrała ręką potem Natalia Wróbel.
Wtedy jakieś, nie byłyby to jakieś wybitne pod względem dokładności meczu, ale teraz Wróbel fantastycznie obróciła się z piłką. Wróbel, zagranie do Wójcik, Wójcik ma dużo miejsca, Wójcik będzie uderzać, uderza, ale fantastyczna interwencja Magdaleny Syrek, która ratuje swój zespół. No i właśnie, znów Jagiellonki przy piłce. Nieciąg, Nieciąg, długie zagranie do...
Ale świetne było to podanie do Natalii Sitarz.
Yy, tak, do Sitarz. Sitarz wykorzystała swoje długie nogi, dobiegła do futbolówki, piłka na lewej nodze, uderzenie, ale ten strzał nie mógł zaskoczyć Magdaleny Syrek.
To w jakiś strzał zawodniczki Jagiellonek, dośrodkowanie, wyskakiwała tam do piłki Sitarz, natomiast nie udało się oddać strzału.
Dobiegła do piłki, a tarnowianki już nawet nie starają się gdzieś wychodzić z kontratakiem, opuszczać własne, własną połowę. Bronią teraz zaciekle przyjezdne, ale Zapała. Rozciągają grę tarnowianki, starają się wyciągnąć z pola karnego i zobaczmy, doszła do sytuacji strzeleckiej Natalia Wróbel, ale uderzenie, przepraszam, to nie Natalia Wróbel.
To Karolina Getz.
Szybko starają się grać Jagiellonki, ale zdążyły wrócić, zdążyły odbudować te szyki w obronie zawodniczki Tarnovii.
Bardzo dużo miejsca ma teraz Ania Zapała, rozpędza się, wiemy jakim dysponuje uderzeniem, no i postraszyła trochę Magdalenę Syrek.
Zapała ma sporo miejsca i zobaczymy, co teraz wykombinuje Ania. Ania zagrywa do Natalii Sitarz. Sitarz pościgała się tutaj z tarnowską bramkarką, ale nie było szans.
Gra to Jest właściwie Tarnowi na rękę, ponieważ mimo że Jagiellonki częściej utrzymują się przy piłce, to dalej jednak brakuje tych klarownych okazji gospodyni. Może to się zmieni za chwilę. Sitarz doszła tam do uderzenia.
Teraz
Getz, ale zblokowane to podanie przez Kubaszek, no i to Tarnowianki mogą wyjść z kontrą. Derus, Derus, świetne podanie do Pleban, zobaczmy, doskonała była ta szansa, spalony jednak odgwizdany przez...
Ania Zapała.
Jednak oszczędziła ją pani arbiter, no i rzut wolny teraz. Uwaga, fantastyczna jest ta okazja i Tarnovia zdobywa drugą bramkę. Kto by się tego spodziewał, że tak nieoczekiwanie teraz to spotkanie nabierze, nabierze kształtów, coś niebywałego. Tarnovia wywiezie trzy punkty z Krakowa najprawdopodobniej, bo teraz wychodzi na dwubramkowe prowadzenie, a gola zdobyła ta, która gra z opaską kapitańską w tej drugiej połowie, a więc Gabriela Gębica dopełnia, można powiedzieć, obrazu tej drugiej połowy. Bardzo dobrze się prezentowała i zdobywa teraz bramkę.
No możemy powiedzieć, że opaska kapitańska kluczem do zdobywania bramek, bo przecież w pierwszej połowie gola zdobyła Katarzyna Białaszewska, która miała na swoim przedramieniu opaskę kapitana. Trzech punktów z tego terenu Prądniczanki. Nie chcę, celowo nie chcę mówić trudnego, ale zobaczmy, bo tutaj jeszcze błąd. Jest groźnie, jest uderzenie i co? I ta piłka chyba po rękach.
Świetna interwencja Klabis, tak, tym rozczarowujące spotkanie dla krakowskiej drużyny. Trzeba to jasno powiedzieć, że
Ale zobaczmy teraz yy, uderzenie Natalii Sitarz i gol dwa do jednego. No, to jest klątwa komentatora, to o czym mówiłeś. Przed chwilką powiedziałem, że nic nie zapowiada, aby wynik miał się zmienić, a teraz Natalia Sitarz pokazała to, z czego jest znana. Wykorzystała swoje fantastyczne warunki fizyczne, uderzyła celnie, ta piłka jeszcze szczęśliwie gdzieś tam po rękach Magdaleny Syrek wpadła do bramki i mamy...
czy przerodzi się w to kontrę Tarnovii? Nie. Na posterunku w tej sytuacji Ola Nieciąg i kolejna szansa dla Jagiellonek. Ania Zapała, ona.
Być, być może to jest ostatnia akcja meczu. Zobaczmy, dośrodkowanie jest, Sitarz uderza, ale zablokowany ten strzał. To była piłka meczowa, proszę Państwa. Koniec spotkania. Tarnovia Tarnów wygrywa na stadionie, na którym swoje mecze rozgrywają Jagiellonki dwa do jednego w derbach Małopolski i to właśnie ten region, województwo małopolskie, aż do meczu rewanżowego będzie we władaniu drużyny z Tarnowa. Czy to jest sensacja, czy to jest tylko niespodzianka?